Orzeł Psary Babienica osiąga wielki sukces, awans do klasy okręgowej z przytupem, bo dzisiaj zwycięstwo w szlagierowym spotkaniu z wiceliderem tabeli cztery do zera. No, po takim meczu radość musi być niesamowita.
Tak jest, no bo, bo to już jest bezdyskusyjnie, jak to się mówi, bo gdyby tam było dwa jeden albo jeden jeden albo coś takiego, to mogłyby być jakie podteksty, ale cztery zero to jest bez komentarzu dla mnie się wydaje, nie?
Nie miał pan jakichś tam obaw przed tym meczem, nie bał się pan, jak ten mecz może się potoczyć, był pan pewny swego?
Powiem, powiem tak, że przed każdym meczem zawsze jest jakiś niepokój, bo, bo to nie ma powiedzieć, bo były mecze, że powinniśmy tam powygrywać i cztery i pięć, a wygrywaliśmy jeden zero. W Herbach powiedzmy wygrywaliśmy dwa jeden i w dziewięćdziesiątej tam czwartej minucie ostatni strzał na naszą bramkę, to co Adam Węż obronił, no to jest powiedzmy i to by było jeszcze większa adrenalina by była, nie? Bo wtedy byśmy nie mieli tych czterech punktów przewagi, tylko dwa punkty przewagi, nie? Także każdy mecz ma swoje, jak to się do historia się pisze, nie? No. A tu trzeba podziękować tylko i wyłącznie chłopcom, bo po spadku z okręgówki, z ok- ligi okręgowej e, były tu zakusy, powiedzmy tam Adama Młynka, Krzysia Glafika, jeszcze innych zawodników, a oni powiedzieli tak, nie, nie. Jeżeliśmy spadli, musimy wrócić na te swoje miejsce. Mogę powiedzieć tak jak Górnik Zabrze to zrobił. Wróciliśmy do jakiejś tam elity, o.
Czyli rozumiem, że od początku tego sezonu cel był tylko jeden, awans tak, i nic nie wchodziło innego w grę.
Nic, nic. To było, to była decyzja zawodników, powiem szczerze. A my jako tam zarząd, sponsorzy, myśmy w tym robili tak, żeby powiedzmy nie brakowało tam powiedzmy nawet tej zwykłej wody, za przeproszeniem, nie? Jakiegoś poczęstunku, coś takiego, nie? No.
Zawodnicy chyba teraz sobie zasłużyli na, na jakąś tam specjalną nagrodę.
No będzie, a tym bardziej tu jest, bo Adamowi tym, co e, strzelił tego wolnego trzynastka Adam Młynek, tym bardziej mu się urobił, urodził mu się syn. Te chrzciny zrobimy temu synowi tu, o.
No to porozmawiajmy o przyszłości. Awans do klasy okręgowej, co to za sobą niesie, jak, jakie, jakie plany wobec tego przyszłego sezonu?
Powiedzmy, że, powiedzmy tak, że nie będzie to, nie będzie to łatwe, bo teraz jest reorganizacja okręgówki. Z dwudziestu czterech drużyn osiemnaście, to jest sześć drużyn mniej, to jest dużo. Także teraz, e, będąc w okręgowej, no to trzeba, tam już nie ma, nie będzie przelewek, nie będzie przelewek, nie będzie przelewek. A druga rzecz, teraz wrócić do tego, to A-klasa będzie bardzo, a bardzo mocna. Teraz awansować za klasy będzie jeszcze gorzej.
Czyli ro, rozumiem, że podejdziecie z celem, żeby się spokojnie utrzymać, tak?
To no, <laughs> myślę, no nie po to my walczyli, żeby powiedzmy za rok zaś tu powiedzmy tam jakoś opłakiwać to albo coś takiego, nie?
Ale zawsze można powalczyć o coś więcej, prawda?
Oczywiście, bo, bo dwa lata wstecz to byliśmy w tej grupie mistrzowskiej, nie? A potem się tak trochę nie układało, no i tak to wyszło, no. Jak to w piłce jest, nie, nie takie drużyny, zasłużony Ruch Chorzów spadł teraz, no, no to nie, nie ma na to recepty, ja powiem tak szczerze, no.
No i ostatnia kwestia, był dzisiaj prezes na, na procesji, żeby tam ku niebiosom się, po, się pomodlić i o, poprosić o wsparcie, siłę wyższe.
Byłem, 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 byłem. Powiem tak, że Idąc na tej procesji, tam chwilach porozmawiał z kolegami, ale później się wyłączyłem z tego. Po prostu szedłem w takiej ciszy. Chciałem być taki wyłączony.
No fajnie, że w takiej atmosferze ten awans wywalczony. Akurat święto, dużo ludzi przyszło, no i jeszcze piękna pogoda.
No. No i taki wynik, i wynik, i wynik. Myślę, że to jest takie właśnie sprawiedliwe, bo gdyby tam było te dwa jeden albo coś takiego, mogłyby być jakieś niedopowiedzenia, ale cztery do zera to myślę, komentarz zbyteczny jest. No. Chciałem podziękować szczególnie zawodnikom, wszystkim sponsorom i jakimś darczyńcom. I powiem tak szczerze, że dzisiaj się najbardziej modliłem na grobie świętej pamięci Adolfa Więcka. Szacunek do niego.
No i to jest, to jest, to są piękne słowa na koniec i nic dodać, nic ująć. Dziękujemy i gratulujemy awansu.
Dziękuję bardzo.